Wyobraź sobie, że istnieją rzeczy, które większość kobiet uwielbia, ale jedynie garstka mężczyzn faktycznie je robi. I nie, nie chodzi o żadne wyszukane sztuczki ani magiczne umiejętności. To rzeczy proste, ale absolutnie skuteczne. A skoro tutaj jesteś, to znaczy, że chcesz wiedzieć więcej. I dobrze, bo dziś zdradzę ci sześć rzeczy, które kobiety kochają, a robi to tylko pięć procent mężczyzn. I gwarantuję, numer cztery zaskoczy cię najmocniej. Jeśli chcesz lepiej rozumieć siebie i innych, to zasiądź wygodnie, bo wchodzimy dziś w temat, który, cóż, może całkiem nieźle odmienić twoje relacje. I od razu zaznaczam, nie chodzi o to, żeby spełniać wszystkie oczekiwania. Chodzi o zrozumienie, jak działa bliskość, komunikacja i to, co naprawdę sprawia, że druga osoba czuje się chciana, widziana i bezpieczna. Lecimy z punktem pierwszym. Uważny dotyk. Bez pośpiechu i bez celu. Zdecydowana większość mężczyzn dotyka partnerki dopiero wtedy, kiedy coś konkretnego ma się wydarzyć. A większość kobiet uwielbia dotyk, który niczego nie oczekuje. To może być ręka na plecach, delikatne pogładzenie ramienia, pocałunek w czoło, objęcie od tyłu w kuchni. To czułości, które mówią lubię być blisko ciebie, a nie chcę czegoś. Kobiety mówią, że taki neutralny, ciepły dotyk bardziej buduje napięcie i bliskość niż ostre flirtowanie, bo daje im przestrzeń do wybrania, czego one chcą. Numer dwa. Fantazja, o której kobiety mówią rzadko, ale uwielbiają. Prowadzenie narracji. Zamiast słuchania, o którym był poprzedni punkt, dziś porozmawiajmy o czymś, co kobiety często mają w głowie, ale niewielu mężczyzn podejmuje ten temat. Fantazja związana z odgrywaniem ról i prowadzeniem narracji. I żeby była jasność, nie chodzi o przebieranki czy skomplikowane scenariusze, choć mogą się pojawić. Chodzi o werbalną narrację, w której mężczyzna przejmuje lekką, pewną, ale wciąż czułą inicjatywę. Przykład? Wiele kobiet fantazjuje o tym, że partner mówi im, co zamierza zrobić. Tworzy napięcie słowami, buduje atmosferę, prowadzi dialog, który jest grą, nie poleceniem. Dlaczego to działa? Bo pobudza wyobraźnię, daje poczucie bezpieczeństwa, pozwala kobiecie wejść w bardziej świadome napięcie, tworzy klimat większej intymności psychicznej i najważniejsza rzecz, tylko około pięć procent mężczyzn w ogóle próbuje tego typu komunikacji. Reszta czuje wstyd, niepewność albo nie wie, jak zacząć, a początek bywa banalnie prosty. Chodź, mam ochotę ci coś opowiedzieć, albo dziś to ja poprowadzę naszą historię. To działa jak wyłącznik stresu i włącznik wyobraźni.
Przechodzimy do punktu trzeciego. Komplementy, które dotykają samooceny, a nie tylko wyglądu. Kobiety kochają komplementy, ale nie takie, które są powtarzalne, generyczne albo dotyczą wyłącznie wyglądu. Komplement, który uwielbiają. Taki, który mówi: widzę cię. Przykłady. Podziwiam, jak dbasz o szczegóły. Uwielbiam, jak potrafisz rozbawić ludzi. Jesteś naprawdę świetna w tym, co robisz. To rzeczy, które trafiają głębiej, bo dotyczą tego, kim ona jest, a nie tylko tego, jak wygląda. Numer cztery. Komunikowanie pragnień zamiast zgadywania. Wielu mężczyzn wierzy, że prawdziwy facet nie mówi o swoich potrzebach, a tymczasem kobiety uwielbiają, kiedy mężczyzna potrafi nazwać to, czego chce. Emocjonalnie, relacyjnie, intymnie. Nie chodzi o żądanie, ale o współtworzenie bliskości. Powiedzenie podoba mi się, kiedy. Chciałbym spróbować. Potrzebuję dziś więcej czułości. To nie słabość, to dojrzałość. pięć. Inicjatywa, ale nie tylko w łóżku. Wiele kobiet mówi, że uwielbia, kiedy mężczyzna przejmuje inicjatywę, ale nie w stereotypowy sposób. Chodzi o inicjatywę w codzienności. Zarezerwowałem stolik, mówiłaś o sushi. Wpadł mi w oko film, obejrzymy? Chodź na spacer, mam fajne miejsce. To są małe sygnały zaangażowania i uważności, a to jest niesamowicie atrakcyjne. Szósty punkt to docenianie i okazywanie wdzięczności. Kobiety często wkładają dużo emocjonalnej energii w relacje i nierzadko czują się niedocenione, a wystarczy naprawdę niewiele. Dzięki, że mnie wspierasz. Doceniam, jak o nas dbasz. To było dla mnie ważne. Wdzięczność to paliwo relacji, a jednak robi to tylko niewielki procent osób. I to było sześć rzeczy, które kobiety kochają, a robi to tylko pięć procent mężczyzn. Teraz pytanie, do której grupy chcesz należeć? Jeśli chcesz więcej edukacji seksualnej bez mitów, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek i napisz w komentarzu, który punkt najbardziej Cię zaskoczył, albo który chciałbyś zobaczyć w osobnym odcinku. Dzięki, że wpadłeś na Echo Ciała. Do zobaczenia w kolejnym filmie.